Bardzo dobra. Bardzo dobra kanapka. Dobra. Skończona. Dobra, to jedziemy. <clears throat> Zobaczyć tą policję, jako żołnierz. Głupie zadanie, okej. No to jedziemy. No. Dobra, dalej, dalej. Odsuńcie się. Co jest? Policja już tu biega, ja cię kręcę. Dobra. No to zobaczmy, jak tutaj. Nie no. Co to ma być? Cele pootwierane. Nikogo tu nie ma. Co to ma być? Nie no, tak to my się nie bawimy. Tutaj nic takiego nie ma. Dobra. To ja lecę. Trzeba tam zobaczyć jeszcze miasto. Oj, buch. Wsiądź. Dobra. Ajaj. Dobra. Do góry. Dobra. Halo. Jest tu kto? Włamywacz! Co, co? O tu! O ty! No chodź!
Halo, jestem twoim szefem, zwolnię cię.
Co? A taki mały. To, okej, okej.
Odprowadź cię sam do więzienia.
Okej, dobra, ja nie wnikam. Posłucham się i... Nara. Ja cię kręcę, że kto to widział, żebym musiał się sam odprowadzać do więzienia. Nie, no, ja tam nie wytrzymam, dobra. Ech. Oj, dobra. Okej. Co? Już mi ktoś wziął. Dobra, szefie, już, już. Jasna sprawa, już jasne. Już. Odkładam bronię. Już, już się przebieram. Już, już. No dobra. No tylko się przebiorę. Okej, już idę.
Kurczę, kolejny wojskowy. Okej, no to ja idę do tej celi. Ja cię. Jeszcze są. Ale tu. Capi tu. Halo. Capi tu. Ła, jeszcze nie słuchają. Idę się położyć, bo tutaj. Co? O, dostałem. Żarcie. Żart. Dobra. No, daj mi. Okej. Okay. Dobra jedzenie. No. Dobra, dobra, dobra. O. Dobra, ja się najadłem. No i nie Dobra, ja tego nie będę sprzątać. Idę sobie na górę. Ej! A co ja mam tu robić? Halo? Ej! Mogę wyjść? O, co? A! Dobra, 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 już, już, już. Nie zostaw mnie! Zostaw. Okej. Teraz sobie może pobiegam. Trzeba zbudować formę. Lecimy. Wezmę sobie piłkę. A! Chyba dawaj. I. Ach! Daj mi. No daj mi. Się. No ale. No, dobra. Ła! Co jest? Co oni tam budują? No co jest? Coś się wali tam. Ja cię kręcę. No nadal się coś wali. Co to ma być? Gdzie? Jak? Kiedy? O której godzinie? O. Czy kto... Dobra. Co jest? No to rzucamy. Dobra, nie chcę mi się rzucać. Wykombinuję coś. Halo. O! Idealnie. Dobra, wychodzimy stąd. Nara. A! Dobra. Uciekamy, uciekamy. Ucieczka, szybka, szybka, szybka ucieczka. Jazda. Jazda. Szybko, szybko. O! Siema, siema. Siema. Z wami? Elo. Wsiadam do was. Mogę do was dołączyć? Dobra. Wsiadam. I jedziemy. Dawaj, dawaj. Gdzie jedziemy, mordo? Dobra. Dobra, ja wysiadam, oni jakoś nie umiem jeździć. Dobra, trzeba jakoś się szybko przebrać. No, dawaj. Dobra, jest git. Lecimy. A, trzeba uciec. Dobra, idę coś obrabować. Nic nawet nie mam.
Dobra, może to będzie. Lecimy do tego domu. Okej, jest otwarty, szybko. Dobra. Tu mieszka policjantka. Co tu jest? Szybko. Widzę odznakę. Nie, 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 nie. Dobra, szybko. Okej. Dobra, mam pistolet. Idź, dobra, lecę, uciekam. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, chyba mnie nawet nie zauważyła. Dobra, lecimy. Dobra, mam go. Niezłe. Dobra, lecę. Teraz, nie wiem. Lecimy kogoś oberbować, jazda. Wow, ale hawira. Dobra, lecimy do nią. Coś trzeba wykombinować. No dobra. Ha, nie przemyślał. Co jest? Dlaczego tu się nie da wejść? Och, chyba. Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 a. Nie, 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 nie. Tu trzeba jakoś wejść. Dobra. Wchodzę. Normalnie. Easy. I zamknięty, no. Puść. Dali. Otwieraj te drzwi. Puszczaj. No wpuść. Jazda. Puszczaj. O, ty rozstrzelę ci tą klamę. Ach. Nie. Dobra. Dom zamknięty, nie uda mi się wejść. Może jednak otworzy to. Jednak nie. Dobra. Uciekam, coś trzeba skombinować. Nie mam pomysłu. Co to ma być? Co jest? Dali. Uff, au. Dobra. Jakoś się będzie dało przeżyć. Dali, dali. Jakaś fura, szybko. Szybko. Cokolwiek. Jakakolwiek. Cokolwiek. Nie. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Widzę coś tam. Okej, okej, okej. Biorę. Nawet się policja nie skapnie, że ja tu jestem. Bo się przebrałem. Dobra, i uciekam, uciekam. Nie. Do przodu. Nie. Fura się zamknęła. Nie, nie mogę. Nie, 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 nie.
Dobra, po cichaczu. Po cichaczu. Cichutko. Cichutko. Dobra, uciekam, uciekam. Nie, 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 nie. Uciekam. Dobra, będzie ta fura. Jazda. Dobra, jadę. Dobra. Aj, nie, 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 no szybko. Dobra, jadę. Spadam stąd. Jazda. O kurka, czemu ja za policją jadę? Ja muszę skręcić. A! Dobra. Jadę po tą furę. O kurka. Dobra, jazda, jazda, jazda. Nie, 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 dogonię typa. Gonię. Stać. Dawaj, stawaj, stawaj. Dobra, dawaj, dawaj. Już. Już. Jedziesz, typie, no. Dobra, dawaj. Dali. Jedziesz. No nie, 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 no zapoczekaj za mną. Typie, dobra, dawaj. O, dobra, jedziemy, jedziemy, no dali. Dali, przeładuj. A macie. Zostawcie mnie. Ha. Dawaj, typie, uciekamy. Dajesz, dajesz. Dawaj, jedź, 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 jedź. Bo nie uciekniemy im. A mi się naboje kończą. Stary, to dawaj. Czego się zatrzymujesz? No nie.